Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku. Dziś mam dla Was pierwszy film wakacyjny. Strasznie późno w tym roku, ale byłam na wyjeździe, nie było mnie bardzo długo w domu. <laughs> I dziś mam dla Was film, którego nie chciałam nagrywać, ale strasznie mnie o niego prosiliście, dlatego go zrobiłam. I jest to pakowanie na wakacje plus lifehacki. Powiem Wam szczerze, że z tymi lifehackami to miałam straszny problem, ponieważ wszystko zostało już zrobione i pokazane, czy to w moich filmach, czy na innych kanałach, więc nie bardzo miałam się czym popisać i większość z tych haków, a pewnie wszystkie znacie, ale mimo wszystko mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba, ponieważ tak bardzo go chcieliście, więc mam nadzieję, że będzie miło przyjęty. W takim razie nie przedłużam już i życzę Wam miłego oglądania.
This is the part where I go
Zacznijmy od tego, co pakuję do walizki.
and leave you wet in the rain.
Zabieram ze sobą dwie pary shortów jeansowych, jedną spódniczkę, jedne shorty materiałowe, kilka koszulek, bieliznę oraz bardzo dużą ilość kostiumów kąpielowych.
I know the things that I've done isn't really what you call great. This is the part where you cry, cry, 'cause you won't see me again. And all the things that I've done isn't really what you call great.
Zabieram też klapki oraz sandały.
I can't breathe, I can't hear,
Pierwszy lifehack, o którym Wam wspomnę, to przygotowanie zestawów ubrań na wyjazd. W domu można stworzyć kilka stylizacji, a następnie umieścić je w podpisanych torebkach. Dzięki temu nie trzeba będzie sobie zadawać na wakacjach tego strasznego pytania, w co się ubrać, ponieważ będziemy mieli przygotowane takie sety.
hear. When your eyes would stop looking at me, and the words that you said last night, they will echo through my mind, said they will echo through my mind. It could have been you and I, but we let this slip away.
Moim ulubionym, a zarazem najpopularniejszym hakiem jest przelanie kosmetyków do małych buteleczek.
Wish you could see
Dzięki temu zaoszczędzamy miejsce i wagę w walizce.
that some things are not meant to be.
Na butelki zawsze nakładam folię pod korek, bo dzięki temu mam pewność, że z butelki nie wyleje mi się żaden płyn i moja walizka dotrze w takim stanie, jak ją pakowałam.
But I wish you could see.
Kolejny hak to waciki kosmetyczne plus puder, rozświetlacz i tak dalej. Dzięki temu ten kosmetyk nie pokruszy nam się na drobne kawałeczki podczas podróży. Do pakowania biżuterii możemy użyć pudełeczka na mini kosmetyki albo takie na leki.
And the words that you said last night, they will
Łańcuszki najlepiej umieścić na słomce, bo dzięki temu nie porwą się ani nie poplączą podczas podróży.
can't see. When your eyes would stop looking at me, and the words that you said last night, they will echo
Ok, przejdźmy do bagażu podręcznego. Zabieram ze sobą książkę, portmonetkę, okulary i gumę do żucia.
They will echo through my mind, said they will echo through my mind.
Słuchawki czy ładowarkę wkładam do etui na okulary, dzięki temu uniknę plątania się kabli w walizce. Zabieram też podręczną kosmetyczkę, w której mam krem do rąk, balsam do ust i żel antybakteryjny.
But this won't do.
W plecaku lądują również bilety oraz ciepłe skarpetki na drogę i jestem spakowana, mogę jechać.
When your eyes won't stop looking at me, and the words that you said last night, they will echo.
<laughs> Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. A jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. A my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia i pa!